Dzień dobry wszystkim, hej, hej, cześć. Standardowo jestem wcześniej, znowu techniczne sprawy, ale dzisiaj szybko, krótko i na temat, bo ja sobie od razu bezpośrednio zobaczę, jak to tutaj wygląda, kiedy już jestem na żywo. Witam Was serdecznie. Dzień dobry wszystkim. Dobra, jest. Okej, czyli to jest chwila, moment, zanim się pojawię. To jest dla mnie... Znowu techniczne sprawy, ale dzisiaj szybko. Dobra. Nie, dzisiaj szybko, krótko, naprawdę, rzeczywiście mnie chyba dobrze słychać, dajcie znać, słuchajcie. Witam Was serdecznie, dajcie znać, kto już jest, kogo witam, kogo goszczę. Lecimy dzisiaj z kolejną porcją, małą, bo małą, ale wydaje mi się, że treściwą, taką porządną treścią na temat podstaw języka chińskiego. Dzisiaj znów będziemy sobie omawiać no, kolejny temat, tak naprawdę, żeby pomóc Wam zrozumieć, jak działają podstawy tego języka, ale także będę miał dla Was bardzo ważną rzecz, bardzo ważny komunikat, bardzo ważną propozycję, ale to później. Słuchajcie, ja zaczynam, lecę, odpalam. Tak, jest w pół do, to lećmy, nie traćmy czasu. Ja już Wam odpalam drugą część, żebyście widzieli po prostu preskę. Hej, cześć Lola, ni hao, hej, hej, hej. Hello, hello. Dobra, teraz. Teraz powinniście już widzieć lekcja 16, więc słuchajcie, lecimy od razu z grubej rury. To, o czym będziemy chcieli dzisiaj pogadać, w sensie o czym ja Wam będę chciał powiedzieć, to niech Was nie zwiedzie ta nazwa środki transportu. Ja po prostu nie wiedziałem, jak nazwać, jaki nadtytuł tego. Ja jestem słaby, jeśli chodzi o wymyślanie tytułów. Wybrałem nazwę środki transportu, natomiast my wciąż, pamiętajcie, będziemy w temacie tym, że będziemy rozmawiać o tak zwanych okolicznikach. Okolicznikach, czyli wszystkich tych słowach, które określają nam to, gdzie wykonujemy jakąś czynność, kiedy się ona dzieje i one, pamiętacie, w tym języku mają swoje specyficzne miejsce, te wszystkie okoliczniki. Ja tutaj patrzę w dół, żeby zobaczyć, czy się przełączyło. Te wszystkie okoliczniki mają swoje specjalne miejsce, to znaczy, pamiętacie, my zwykle mamy normalny szyk zdania i ja wiem, że w kółko to powtarzam, ale to jest bardzo ważne, że takim standardowym szykiem jest kto to robi, co robi i dalsza część zdania, nie? Typu ja piję sok, załóżmy. Ale gdybym ja ten sok pił w domu, to bym powiedział, że ja w domu piję sok. Jeśli bym chciał ująć to, że ja dzisiaj piję sok, to również to dzisiaj wstawiłbym tutaj. A jeśli ja dzisiaj w domu piłbym, tak? Dziwne słowo. Piłbym sok, to w takiej kolejności by się to pojawiło. Ja dzisiaj w domu pić sok, nie? O tym cały czas rozmawialiśmy i różne przykłady w tym temacie robiliśmy. Natomiast dzisiaj do tego miejsca dochodzi nam jeszcze jeden okolicznik, o którym będę chciał Wam wspomnieć.
Będzie jeszcze jeden, ale o tym w przyszłości. Na razie jeszcze dzisiaj taki jak, no właśnie, nomen omen, jak. Czyli jak wykonujemy jakąś funkcję, jakąś czynność, w jaki sposób ona się dzieje, w jakich okolicznościach może, albo właśnie przy pomocy czego, to będziemy wszystkie te rzeczy zostawiać właśnie tutaj, też w tym czerwonym prostokąciku, ale bardzo ważne jest to, że jeśli by <laughs> zdarzyło się tak, że rzeczywiście ja dzisiaj w domu przy pomocy długopisu pisałbym list, to by było wszystko to w ten sposób. Ja dzisiaj w domu, używając długopisa, piszę list. Dokładnie w ten sposób bym to ujął. I my tym dzisiaj właśnie się zajmiemy, tym jak to umieścić i jak będzie to no właśnie zachowywało się w zdaniu. I do tego, żeby to pokazać, najlepiej będą właśnie do wykorzystania te środki transportu, o których wspomniałem na początku jako tytuł całej tego dzisiejszego spotkania, całej tej dzisiejszej krótkiej porcji informacji. Jednakże do tego znowu będą wcześniej potrzebne nam dwa bardzo ważne słowa, takie jak ciu, czyli iść do, jechać do, oraz laj, przychodzić. Nie wszystko zależy, w którą stronę będzie się to odbywało. Ciu, w kierunku od nas, nie? Bo my jedziemy do gdzieś tam, jedziemy do, idziemy do. Skojarzcie sobie to z ciuchcią, która ciuch, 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 jedzie do Warszawy, załóżmy, nie? Ciu. Ale już laj to ktoś w naszym kierunku się porusza. Na przykład, nie wiem, moja mama laj 我的家, moja mama przychodzi do mojego domu. Używam laj, no bo ja już w tym moim domu jestem, ja tutaj się znajduję, to moja mama do mnie tutaj przychodzi, nie? Proste chyba, takie strzałeczki Wam tutaj też zostawiam. Oczywiście, jeśli chcecie mieć notatki z tych tutaj zajęć, to wszystkie je pamiętacie, macie do pobrania. Ja tam na dole zostawiłem Wam link do tego, żebyście mogli się zapisać do tego dysku, ale też jest tam jeszcze jeden link, o którym za chwilę Wam oczywiście opowiem. Kilka zdań przykładowych, żeby Wam pokazać, jak to działa. Na przykład oni idą do szkoły, no to znowu standardowo mamy, kto to robi? Oni, co robią? Idą, a właściwie idą do, gdzie? Szkoła, nie? 他们去学校, oni iść szkoła. Lub kto jedzie do Warszawy? Nie? W tym wypadku zaczniemy sobie pytanko od kto? No bo ta osoba, która to robi, wykonuje, to jest właśnie ten kto. 谁去华沙? Kto jedzie do Huasza? Warszawy jako chińskojęzyczny odpowiednik Warszawy. Czy chiński, nie chińskojęzyczny. Czy przyjeżdżasz do Polski? Nie? Czy ty do Polski przyjeżdżasz? Bo ja tutaj w tej Polsce już jestem. 你来波兰吗? Czy ty tutaj do mnie przyjeżdżasz, przychodzisz ewentualnie?
O której tata przyjeżdża z pracy? To tutaj znowu, żeby Wam pokazać, musi być zachowany odpowiedni szyk, tak jak pokazywałem Wam w tamtym wzorze. On będzie bardzo ważny, bo zobaczcie, tutaj pojawia się nie tyle co czas, ale zapytanie się o czas. To jest na równi traktowane, to znaczy kto to robi? Tata. Tata, kiedy? No właśnie, o której, czyli to pytanie o czas pojawia się tutaj, przyjeżdżać do praca, nie przyjeżdża do pracy. Baba 几点来工作? Tata, ile godzina przyjeżdżać do pracy? To takie podstawowe elementy tego, jak wygląda takie zdanie z ciu oraz lai. Natomiast my mówiliśmy o tym, że będziemy sobie dokładać to, w jaki sposób jakąś czynność wykonujemy. Dlatego, aby Wam pokazać w praktyce, jak będzie to wyglądało. Poczekajcie, to ja Wam już naszykuję jedną tylko rzecz. Dobra, aby w praktyce Wam pokazać, jak będzie to wyglądało. To znaczy, Konrad, jakie jak może pojawić się przy tych słowach jechać do, iść do i tak dalej. Przecież tam, no jak, jedziemy, po prostu nie ma jak. Teoretycznie nie ma jak, bo po polsku mówimy czym. I my to czym po chińsku będziemy właśnie wyrażać przy pomocy tego jak. Natomiast ja wcześniej kilka takich słówek będę chciał Wam podrzucić, jak na przykład cze, cze, czyli auto, pojazd, samochód. Nie bez przyczyny zostawiam tutaj czerwony samochód, żeby Wam się cze zawsze kojarzyło z kolorem czerwonym. Czerwony kolor, cze, auto, pojazd. Fejji, fejji. Na pewno pamiętacie, jak kiedyś nam się pojawiło na zajęciach słowo shou ji, czyli ręka maszyna, nie? Jako smartfon. To tutaj jest feiji, znowu jest to ji jako maszyna, tylko że jest jeszcze fei, czyli latać, latająca maszyna tak naprawdę. Feiji albo huo cze, huo cze. Znowu jest to cze, zobacz, jest ten pojazd jakiś, tylko że to jest pojazd ognisty, dosłownie pojazd na ogień. Huo to jest właśnie ogień po chińsku i tutaj też, żeby zbudować Ci jakieś skojarzenie, bo pamiętaj, skojarzenia to jest klucz do zapamiętywania gdzieś tam słówek. Niech to będzie, wyobraź sobie, że huo to jest taki ogień, ale to jest taki chiński ogień, trochę gorszej jakości moglibyśmy powiedzieć, bo on zamiast grzać, to chłodzi. Jak sobie skojarzysz, że chiński ogień nie grzeje, ale chłodzi, jak chło, chło, ogień, nie? Chiński ogień, on chłodzi, a nie grzeje, to skojarzysz sobie znacznie łatwiej chłocze, ognisty pojazd.
Czemu ognisty pojazd? Ano dlatego, że no, te pierwsze lokomotywy to były maszyny parowe, tak? Lokomotywy parowe, więc tam leciał z nich ta para, więc teoretycznie jakby tam ogień rzeczywiście w nich był w środku, no i tak prawdopodobnie wyglądało, tak to można było łatwo nazwać, nie? 火车 w ten sposób. Bardzo często zobaczysz, że przy nazwach różnych środków transportu to 车 będzie często dodawane, nie? Typu 公车, jakby do wspólnej komunikacji, wspólny pojazd, albo 电车, 电, to które się pojawiło, pamiętacie, przy 电视, telewizor, 电话, telefon, 电脑, komputer, to jeszcze jest 电车 na przykład, czyli elektryczny pojazd, chodzi oczywiście o tramwaj, lub 出租车, 出租车, znowu jest 车, ale jakie 车, jaki to jest pojazd? No pojazd, który można 出 na zewnątrz, 租 wynająć. Nie? Pojazd do wynajęcia tam gdzieś na zewnątrz. Czyli rzeczywiście chodzi tutaj oczywiście o taksówkę, którą można na zewnątrz wynająć. I uwaga, te wszystkie rzeczy, które Wam tutaj pokazuję, jeśli będziemy chcieli powiedzieć o tym, że my gdzieś jeździmy, używając no właśnie różnych środków transportu, ja tutaj Wam tylko kilka oczywiście wrzucę, ale praktycznie zawsze będzie się z każdym zachowywało to podobnie, to zobaczcie, będzie nam tutaj mega potrzebne słówko 坐, jako siedzieć. 坐. Samo słowo 坐 to jest po prostu siedzieć, nie? W sensie 我坐着上课, na przykład nie wiem, prowadzę lekcję, prowadzę jakieś tam spotkanie na siedząco, siedząc, nie? W ten sposób. Jednakże to słówko również przyda się do tego, aby mówić, jak gdzieś podróżujemy, bo według tego modelu, o którym dzisiaj właśnie chciałbym Wam powiedzieć, to zobaczcie, co się dzieje, kiedy pokażę Wam takie przykładowe zdanie. Ona pociągiem jedzie do Niemiec. Ja wiem, że to zdanie jest nie po polsku, bo po polsku powiedzielibyśmy, ona jedzie do Niemiec pociągiem. Nie? To chyba w ten sposób prędzej byśmy powiedzieli. Ale ja specjalnie ułożyłem Wam to tak, żebyście widzieli, jak to będzie po chińsku wyglądało. Po polsku też, tak możemy powiedzieć, i się nic absolutnie złego nie stanie. Zobaczcie, według tego naszego modelu kto? Ona i uwaga, pociągiem, czyli jak, powiedzielibyśmy po polsku w jaki sposób albo czym ewentualnie, nie? A tu po chińsku mamy teoretycznie jak ona, zobacz, siedząc w pociągu, 去德国, jedzie do Niemiec. Ta 坐火车去德国. Ona siedząc w pociągu jedzie do Niemiec. No bo ona teoretycznie w tym pociągu tam siedzi, niejako pasażer, pasażerka. I my zwykle, no przecież jak jedziemy pociągiem, No to my nie wsiadamy za stery pociągu i nie prujemy tam na Berlin na przykład. Nie wiem, no tak, da się na Berlin pociągiem. Czy nie wsiadamy do taksówki jak w jakimś GTA i wysiadamy, wysadzamy pana i to my będziemy teraz tą taksówkę prowadzić? No raczej nie. Zawsze to my gdzieś siedzimy jako pasażer, nie? Siedzimy na miejscu pasażera, a to ktoś inny prowadzi. Samolotu też raczej sami nie prowadzimy. Czy na przykład jak jedziemy z mamą do lekarza, to nie wiem, mama prowadzi auto, tak? A my siedzimy na miejscu pasażera w ten sposób. To tutaj zobaczcie, jak to będzie właśnie działało. Ona, siedząc w pociągu, jedzie do Niemiec. Marek pisze, że chubka, ogień jak chubka. Spoko, jeśli tobie łatwiej jest tak to skojarzyć, to absolutnie ty sobie zostaw to skojarzenie, bo jak dobrze wiecie, te skojarzenia, które sami sobie stworzymy, będą absolutnie najlepsze. Pokażę wam kilka jeszcze przykładów. Między innymi moja nauczycielka przyjeżdża do szkoły taksówką. Czyli dosłownie moja nauczycielka taksówką przyjeżdża do szkoły, a nawet powiedziałbym, że moja nauczycielka siedząc w taksówce przyjeżdża do szkoły. I zobacz, znów Ci to pokażę. 我的老师. No bo kto? Mój nauczyciel oczywiście, albo moja nauczycielka, ona co robi? Ona 来 przyjeżdża, ale jeszcze wcześniej przed tym 来 mamy sposób wykonania tej czynności, czyli siedząc w taksówce. 来学校。我的老师坐出租车来学校。Moja nauczycielka przyjeżdża do szkoły taksówką. Proste, co? Dajcie znać, słuchajcie, czy to jest proste. Lub gdybyśmy chcieli zapytać się kogoś, czy lecisz samolotem do swojego, twojego domu, nie, to mielibyśmy również, czy ty, 你坐飞机去你的家吗? Czy ty samolotem jedziesz, lecisz w tym wypadku do swojego domu? Nie? Dokładnie w ten sposób. Tak jak Wam wspomniałem, zwykle w ten sposób będziemy podróżować gdzieś, no, gdzie no, raczej my tymi środkami transportu nie podróżujemy. Oczywiście takim wyjątkiem jest zwykle 车, bo w 车 to my sami możemy 开车, 开 prowadzić 车 auto, nie? Czyli jechać autem. Skojarz sobie, że jak trzymasz tak ręce, nie wiem, czy mnie w tej mniejszej kamerce widzicie, jak prowadzisz auto, to trzymasz ręce tak. Trochę jakbyś trzymał je w kajdankach, nie? Nie wiem, nie miałem nigdy rąk w kajdankach, ale widziałem na filmach, że tak, nie? Że w ten sposób trzyma się i tak jak te na kierownicy i to kaj i kajdanki rzeczywiście dość brzmią do siebie podobnie. 开车, czyli już jechać samemu, prowadzić samemu auto. Nie typu mój tata prowadzi auto, tak jak widzicie tutaj ten przykład, który wam zostawię, to jest oczywiście 我的爸爸开车. Po prostu, nie? Tu nie ma jak wymyślnych rzeczy typu mój tata w poniedziałki prowadzi auto, albo mój tata w W naszym mieście prowadzi auto, czy tam mój tata, <laughs> nie wiem, no nie ma nic innego, żadnych okoliczników, jest po prostu mój tata prowadzi auto, więc w ten sposób, ale zobaczcie, to jest to samo? A, dobra, źle przetłumaczyłem, złe tłumaczenie zostawiłem tutaj. Zobaczcie, 我的爸爸, mój tata, 开车来家. Mój tata przyjeżdża do domu autem. Nie? On autem przyjeżdża do domu, z tym, że my już wiemy, że on nie siedzi jako pasażer tutaj w tym zdaniu, ale bardziej będzie to, że no on prowadzi, nie? On prowadząc auto przyjeżdża do domu, więc tutaj jest małe niedopowiedzenie. Możemy też się kogoś oczywiście zapytać. 你会开车吗？你会开车吗? Czy ty umiesz prowadzić auto, czy potrafisz prowadzić auto, nie? W ten sposób. Dajcie znać, słuchajcie, czy to jest w miarę logiczne, jak ten okolicznik sposobu będzie się zachowywał, czyli jakby, że pociągiem jedziemy do Niemiec i tak dalej. Ja zaraz wam pokażę jeszcze kilka innych przykładów, ale zanim to musiałem łyka wziąć. Ale zanim to jeszcze mały quiz. Zobaczcie, nie? Gdybyśmy chcieli opowiedzieć o tym, jak oni gdzieś jeżdżą, te postaci, które są tutaj. Na przykład ten pan. Gdybyśmy się, zobacz, zapytali 他怎么去 Szanghaj? To zobacz, teraz pojawiło się 怎么, którego my chyba do tej pory nie mieliśmy. My mieliśmy wcześniej ewentualnie 怎么样, czyli jaki, jaka, jakie coś jest. Nie? Typu 波兰怎么样? Jaka jest Polska? Albo 他的妈妈怎么样? Jaka jest jej mama? I tak dalej. To tutaj jest coś zupełnie innego. To jest 怎么, czyli jak. Angielskie how, nie? Jak, w jaki sposób. I my stawiamy pytanie 怎么 tutaj właśnie po to, bo chcemy się dowiedzieć, jak on jedzie do Szanghaju, w jaki sposób. Dosłownie po polsku zrobilibyśmy to może czym on jedzie do Szanghaju, a nie jak, ale to będzie zawsze w ten sposób wyglądało, gdy będziemy zadawać to pytanie jak, typu, nie wiem, jak uczysz się chińskiego? 你怎么学汉语, czy tam 中文, jak sobie jakąkolwiek nazwę weźmiemy, ale wtedy już nie chodzi nam o to, jak się uczysz, czyli jak oceniasz tą swoją naukę, ale bardziej jak się uczysz, typu <laughs> na przykład z materiałami gdzieś tam na YouTubie się uczysz, czy może z książki, a może uczysz się z nauczycielem, może uczysz się na studiach i tak dalej, nie? Czyli jak, w jaki sposób. Dobra, odpowiedzmy sobie na te pytania szybko i lećmy dalej. 他怎么去 Szanghaj? Jak on jedzie do Szanghaju? No oczywiście widzimy, że on leci samolotem, czyli on siedząc w samolocie jedzie do Szanghaju. Myślę, że już sobie to zrobiliście. 他坐飞机去 Szanghaj. Zobacz, że idealnie na miejsce naszego 怎么 wleciało nam zuo feiji, zuo feiji, nie? W ten właśnie sposób. Jakub, hello, ni hao, hej, hej. Nie? Dokładnie w to miejsce, bo zawsze pamiętacie, tam gdzie jest pytanie, to tam pojawi się w odpowiedzi odpowiedź. Idąc dalej, jak on jedzie do Berlina? W jaki sposób? No on jedzie autem do Berlina i tutaj oczywiście my sobie możemy powiedzieć albo ta kai che qu Berlin, on autem jedzie do Berlina, ale również ta zuo che qu Berlin, jakby on siedząc w aucie też by nam przeszło, z tym, że no wtedy jakby wiemy, że to nie on prowadzi, nie ten policjant wtedy prowadzi, tylko ktoś inny. Lub gdybyśmy zapytali się tutaj o tę panią, widzimy, mamy Yuen, czyli szpital. Ta zen me ciu Yuen. Jak ona jedzie do szpitala? W jaki sposób? I ten sposób to jest oczywiście to słówko trzysylabowe, które się pojawiło, czyli to auto do wynajęcia na zewnątrz. Ta zuo chu zu che qu yuen. Ona siedząc w taksówce, ona taksówką jedzie do szpitala. I ostatnia ta pani, nasza nauczycielka, też możemy powiedzieć, że po prostu ona pociągiem jedzie do Londynu. Chyba te słówka, słuchajcie, jeśli te słówka Berlin czy Londyn, tak jak tutaj się pojawiają, jeszcze ich nie znacie, albo Shanghai, czy tam Huasha, która dzisiaj się pojawiła, to absolutnie to są nazwy własne, więc zawsze możecie wrzucić po prostu w Warszawa, no będzie to cięższe do wypowiedzenia na pewno przez zwykłego Chińczyka, ale jak powiecie Warszawa, Huasha czy Londyn, a nie Lundyn i tak dalej, to myślę, że też raczej będzie spoko, to są po prostu nazwy własne. No, lepiej będzie po chińsku na pewno, ale no to tak jakby wam powiedział obcokrajowiec, no słuchaj, jadę jutro do Londyn, jadę jutro do Londyn. Nie do Londynu, ale do, no właśnie, nie? W ten sposób. Albo jadę jutro do Germany, nie? Jadę do Germany, Germany. Albo jadę do Deutschland, nie? W ten sposób. Zrozumielibyśmy się, ale lepiej jakbyśmy dostali po prostu jadę do Niemiec. Dobra, zostawmy to. Pokażę Wam jeszcze kilka przykładów z tym, jak jakąś czynność możemy wykonywać, bo do tego będzie nam potrzebne słówko yong. Yong, a więc dosłownie używać, którego zobacz, możesz nomen omen używać właśnie w tego typu zwykłych zdaniach, jak czy umiesz używać pałeczek? Ni hui yong kuaizi ma? Czy umiesz używać? Ni hui, nie? Znacie to hui. Hui jako umieć, potrafić. Yong używać czego? Kuaizi. Kuaizi jako pałeczki takie typowo do jedzenia. Lub babcia nie umie używać komputera. No to elegancko byśmy to skleili na nai nai bu hui Yong diannao. Babcia nie umie, babcia nie potrafi używać komputera. Albo kto używa twojego smartfona albo smartfonu, nie wiem, ale po chińsku nie ma odmiany, więc będzie znacznie, znacznie łatwiej. Zobacz, kto używa tego twojego smartfona? Szej, wrzucimy sobie na początku jako nasze pytanie, kto? Yong ni de shouji. Kto używać twój smartfon? To są takie zwykłe, proste zdania, nie? To, co macie tutaj po lewej, natomiast to, co jest po prawej, to będę chciał wam pokazać, że słówko yong możemy też użyć nie tyle jako to właśnie słowo używać, ale my z tego słówka yong możemy zrobić coś na kształt polskiego przypadka narzędnika. <laughs> Uwaga, z polskiego na nasze. Na pewno kojarzycie, nie? Mianownik, dopełniacz, celownik i tak dalej. I jest też narzędnik, czyli z kim albo z czym. A to nie, to narzędnik to jest z kim, czym. Dobra, nieważne. Ja nie będę, ja aż tak języka tego metajęzykowego, metajęzyka nie kojarzę, ale chodzi mi o to, zobaczcie zaraz też sami, o co chodzi. Słówko yong będzie świetnym do użycia tych wskazania, w jaki sposób coś robimy. Zobacz na ten przykład. Ona uczy się francuskiego, korzystając ze słownika. Czyli normalnie byśmy powiedzieli, że ona uczy się francuskiego, no nie? Czyli ta xue fa yu albo ta xue xi fa yu. Ona uczy się języka francuskiego. Natomiast gdybyśmy chcieli wstawić to jak, czyli korzystając ze słownika, nie? Typu, nie wiem, ona codziennie rano wertuje sobie słownik, załóżmy, można się tak uczyć, to zobacz, to w jaki sposób wstawisz tutaj. Jak? Korzystając ze słownika. Czyli zobacz, ta yong ci dian xue fa yu. Mamy to, ona uczy się francuskiego, ta xue fa yu. Ale jak? W jaki sposób? Dosłownie używając słownika. Nie, po polsku powiemy, korzystając ze słownika uczy się francuskiego. I to jest znowu kolejny sposób na to, aby wskazać, w jaki sposób coś się dzieje. Nie? Widzicie to na pewno. Może kolejny przykład bardziej to pokażę. Oni rozmawiają przez telefon. Czyli dosłownie oni rozmawiają, możemy po prostu powiedzieć tamen shuo hua albo tamen liao tian. Nie? Oni sobie rozmawiają, ucinają jakąś pogawędkę. Ale jak? W jaki sposób? Jeśli chcemy to podkreślić, że oni telefonem, czyli jakby przy użyciu telefonu, tak jak ja bym tutaj teraz rozmawiał i chciałbym to podkreślić koniecznie, że to się dzieje przy użyciu telefonu, a nie za pośrednictwem, nie wiem, tam jakiegoś Skype'a, czy Teamsa, czy coś, no to bym podkreślił to, że tamen yong dianhua shuo hua. Oni używając telefonu rozmawiają, czyli oni rozmawiają po polsku przez telefon. Lub jeszcze jeden przykład, oni kroją chleb nożem, nie? Mielibyśmy normalnie to, że oni kroją chleb, czyli tamen cie mianbao. Oni kroją chleb, ale czym go kroją? Nożem, czyli używając noża. Tamen yong dao, dao to jest nóż. Tamen yong dao cie mianbao, nie? Oni używając noża kroją chleb, czyli kroją chleb nożem. Słuchajcie, dajcie mi znać, czy to, bo ja dzisiaj mówię, chciałem głównie ten temat tego okolicznika sposobu wam wrzucić, czyli właśnie to, że jak jedziemy no właśnie pociągiem do babci, to my siedząc w pociągu jedziemy do babci. Albo jak ona taksówką przyjeżdża do pracy, to ona siedząc w taksówce przyjeżdża do pracy, to musimy zawsze tutaj to w ten sposób jakby uwypuklić i zaznaczyć to właśnie tutaj, w tym miejscu konkretnym na to. No przy okazji macie też parę słówek tych właśnie środków transportu, no bo rzeczywiście tak nazwałem tę lekcję, ale to tylko dlatego, że nie wiedziałem, jak wam dokładnie to nazwać, żeby was za bardzo nie przestraszyć. Dajcie mi znać, jak wam się podobało dzisiaj. Mała porcja oczywiście tych rzeczy, ale tak myślę, że jest lepiej, jak troszeczkę mniej, a regularnie. Dodatkowo jedna bardzo ważna informacja. Na dole w opisie znajdziecie link do zapisania się na bezpłatne szkolenie, jak uczyć się języka chińskiego, aby mówić już po 3 miesiącach. Tak jest to szkolenie nazwane i o tym będę też opowiadał, o tym będę mówił. To wydarzenie, to szkolenie jest zamknięte, dlatego aby wziąć w nim udział, trzeba się po prostu zapisać i możecie zapisać się na nie w linku w opisie, który tam Wam zostawiam. Jeśli go nie znajdziecie, ale myślę, że go na pewno tam znajdziecie. Jeśli go nie znajdziecie, to piszcie do mnie albo ja zostawię w komentarzu. Dobra, zostawię w komentarzu jeszcze później dodatkowo ten link. I tutaj serio, jeżeli myślisz nad tym, aby nie tak przy materiałach z YouTube'a raz w tygodniu przez pół godziny uczyć się tego języka, ale żeby mieć opracowany plan, krok po kroku, co robić dokładnie, kiedy, w jaki sposób i żeby ktoś Ci wskazał dokładne ścieżki, dokładne metody, trochę tak naprawdę od czego zacząć, ale co robić potem, żeby to miało ręce i nogi, to koniecznie zapisz się na to wydarzenie, to Cię naprawdę zapraszam. Ono się odbędzie 3 kwietnia o godzinie 19, czyli w czwartek za tydzień. Zapisz się z linku w opisie koniecznie. Tu jeśli teraz mnie oglądasz, to znaczy, że próbujesz dowiedzieć się czegoś o podstawach nauki tego języka, więc to szkolenie na pewno będzie dla Ciebie. Przyjdź, zapisz się, dlatego że też mam fajnych parę niespodzianek dla osób, które będą podczas tego szkolenia na żywo, więc uwierz mi, nie pożałujesz, a będzie warto. 3 kwietnia, godzina 19. Zapisz się koniecznie z linku w opisie.
Musisz, po prostu jak teraz to słuchasz, musisz się koniecznie zapisać, bo to no, tylko dla twojego dobra będzie, uwierz mi. A my standardowo widzimy się oczywiście w kolejną środę o 18:30. Tam Wam jeszcze pewnie przypomnę o całym tym wydarzeniu, o tym, żebyście na nie wpadli, ale na pewno żebyście się zapisali, dlatego że to będzie wydarzenie zamknięte tylko dla osób, które no, będą po prostu zapisane. Te osoby otrzymają link do tego właśnie szkolenia. Słuchajcie, czy macie jakieś pytanka? Dajcie mi... 过去很有趣, przeszłość jest ciekawa? Na, Marek, 是什么意思呢? O co tu chodzi? Wytłumacz, o co chodzi. Gosia, bardzo się podobało. Dziękuję bardzo, Gosia. Ja również bardzo dziękuję i dziękuję Wam każdemu z osobna. Mam nadzieję, że widzimy się oczywiście za tydzień w środę o 18, a potem w czwartek o 19. Dobra, słuchajcie, ślicznie Wam dziękuję za dzisiaj. Do zobaczenia, do usłyszenia. Hej, hej, cześć.